Witam. Spójrzmy sobie na rynek ropy. No, mamy dość sporego gapa na ten moment <clears throat> między wczorajszą sesją amerykańską a dzisiaj przed otwarciem. No fajny, fajny ruch do góry. No i wszystko wskazuje na to, że będziemy tutaj no, targetować tą drugą stronę równowagi. Czy będzie z tego wybicie, czy nie, no to zobaczymy. Chodzi mi tutaj o ten zakres równowagi, o którym mówiłem, a osobiście nie brałem. <laughs> Osobiście nie brałem tego ruchu, ale zaraz wytłumaczę dlaczego, nie? Co do mnie przemówiło, albo co mnie wstrzymało przed tym, żeby łapać ten ruch do góry, nie? Już tłumaczę. To nawet w sumie dla siebie. W środę, tak? No były dane, nie dostaliśmy kontynuacji do dołu, to prawda, no, mieliśmy tu sygnał gdzieś wzrostowy, natomiast no tak jak mówiłem, ten dołek mi się nie podobał, gdzie on był zrobiony dokładnie. Natomiast no wróciliśmy do tej równowagi, nie? I tutaj przy tym powrocie do równowagi na kontrakcie wrześniowym zostawiamy niedokończoną aukcję, no excess low, i tutaj było dużo takiego mechanicznego podkupienia też BC, ale no poprawili to, natomiast zostawili dołek bez nadmiaru. I tutaj zwracając uwagę na to, co się dzieje, obserwowałem też kontrakt sierpniowy, tak? I na kontrakcie sierpniowym no, odbiliśmy się dokładnie od settla i nie zostawiliśmy nadmiaru, nie? I to spowodowało, że nie podłączałem się do tego ruchu, gdyż no nie podobała mi się ta struktura tego. Natomiast no robią co robią, tak? Idą dalej, zaakceptowali i mamy dość sporego gapa na ten moment. Mamy sporego gapa na ten moment i no i pytanie, co teraz, tak? Dzisiaj no zapewne na 200% otworzymy się gapem. Zostało 10 minut do otwarcia. Overnight mamy 100% long, oczywiście. No i pytanie, co teraz, tak? Jeżeli gap nie zostanie zbyt szybko domknięty, no to myślę, że górny zakres równowagi może być w grze.
I mamy dość sporego gapa, bo gap jest no, na ten moment prawie, prawie dolara, więc to jest sporo. Więc jeżeli byśmy domknęli gapa, no to sytuacja się troszkę może zmienić, gdyż możemy dostać jakąś likwidację. Ale jeżeli gap nie zostanie domknięty, no to zalecane jest iść z tym gapem, tak? I wtedy gdybym szedł z tym gapem, no to mówię gdzieś tutaj bym się targetował, nie? Ze względu na tą strukturę tutaj tych wzrostów, to raczej na ten moment, no też jest piątek, tak? Nie spodziewałbym się jakiegoś wybicia dzisiaj, chociaż no zobaczymy. Wolumeny są ok na ten moment. Wolumeny mamy ok na ten moment, więc no zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Natomiast tak jak mówię, no mamy powrót do tej równowagi. Tutaj dokładnie było ten, tak? Mamy ekses na dołku, mamy powrót i prawdopodobnie zwiększają się szanse na to, że druga strona równowagi zostanie odwiedzona, tak? Ja lubię to grać i trochę żałuję, że tego nie złapałem, no ale nic, no czasem się tak zdarza, nie złapię każdego ruchu, nie? Z tym też trzeba żyć, trzeba się do tego przyzwyczaić. Wczoraj nie miałem żadnej pozycji, nie próbowałem fejdować tego rynku, co na przykład kiedyś, jeszcze z rok temu mi się zdarzało, takie rzeczy, bo widziałem coś tutaj słabego. Natomiast nie fejduję, jeżeli większy interwał pokazuje coś takiego, nie podoba mi się struktura, nie wchodzę w tego trade'a, to go nie fejduję, tylko sobie po prostu obserwuję, co się dzieje dalej, nie? I po prostu czekam na jakieś przełamania, żeby się podłączyć dalej pod ten ruch, nie? Więc obserwacja. Jeżeli chodzi o gap, gap jest tutaj teraz zasady handlu z gapem są stosowane z mojej strony po otwarciu. Ja też nie wiem, czy dzisiaj zdążę założyć jakąś pozycję, bo też nie mogę być za długo przy kompie. Więc zobaczymy. I potencjalnie, gdyby udało się złapać jakieś przełamanie, no to tutaj ta druga strona równowagi może być w grze. Natomiast no też zwracam uwagę, że jest piątek dzisiaj, więc Większość rzeczy lubi się dziać szybciej niż później. Jeżeli chodzi o kiedy czerwona lampka, jeżeli chodzi o dalszy ruch wzrostowy, no to tutaj ten domknięcie tego gapa, wejście w zakres tej wartości może spowodować, że sytuacja się troszkę zmieni na rynku, tak? Natomiast nawet gdybyśmy weszli tutaj w zakres tego gapa, to potencjalnie no, musiałby się duży ruch wydarzyć, żebyśmy widzieli drugą stronę tej wartości, nie? Co też czasami lubię grać, ale nie przy takich dużych gapach, to się raczej wtedy rzadko się zdarza, żeby przy tak dużym gapie, żeby wejście do wartości z dnia poprzedniego dało nam szansę na odwiedzenie drugiej strony, tak? No, dobra, to tyle z mojej strony. Życzę powodzenia i udanych trade'ów, wspaniałego weekendu. Pozdrawiam.